ONZ ogłosił rok 2012 Międzynarodowym Rokiem Zrównoważonej Energii dla wszystkich ludzi. Chodzi o promowanie działań sprzyjających produkcji energii odnawialnej i właściwych zachowań użytkowników. Jak oszczędzanie energii rozumieją uczniowie szkół podstawowych i gimnazjalnych w Sieradzu? Można było przekonać się o tym podczas rozstrzygnięcia konkursu Mój kalendarz 2013 w Teatrze Miejskim.
Naprawdę dzieci rozumieją temat i po barwach widać, jak odbierają marnowanie energii. Na przykład jest czarne, ciemnozielone, kojarzy się z dymem, z jakimś zatłoczonym miejscem, a oszczędność energii to są kolory jasne, żywe, intensywne, kojarzące się z dobrze, czyli świnki, skarbonki, kwiaty, przyroda. Także widzimy po pracach dzieci, że temat ekologii, oszczędności energii jest należycie odbierany.
Na konkurs organizowany przez Centrum Edukacji Ekologicznej w Sieradzu nadesłano ponad 100 prac plastycznych. Znalazły się na nich zarówno wiatraki i baterie słoneczne, jak i dymiące kominy.
Byłam na plastyce w szkole i pani nam zaproponowała. Zgodziłam się, po prostu pomyślałam, że można by było narysować wiatraki. No i narysowałam.
Zuzia jest najmłodszą uczestniczką konkursu. Jej rysunek można oglądać w kalendarzu na 2013 rok w lutym. Nagrodzonych w ten sposób zostało 12 młodych artystów ekologów. 50 zostało wyróżnionych i ich prace znalazły się na okładce kalendarza. Internauci nagrodzili rysunek Aleksandry Sokali z Gimnazjum nr 1 w Sieradzu.
To znaczy, cieszę się bardzo, na pewno też wpłynie na oceny z plastyki i ogólnie cieszę się, że się udało.
Poziom prac w tegorocznym konkursie był bardzo wysoki. Jurorzy nie mieli łatwego zadania, dlatego szukali czegoś więcej niż ładnego obrazka. Docenili pomysłowość i twórcze podejście do tematu oszczędzania energii.
Marzec to jest taka plansza, gdzie jest napisane włącz się w oszczędzanie, a w zasadzie wtyczka jest wyjęta. I to jest fajna przenośnia, dlatego że akurat włączanie się w oszczędzanie polega na wyłączaniu odbiorników. Bardzo ciekawe i tak, gdyby tego napisu tam, tego hasła nie było, to może bym tak na to nie zwrócił uwagi, ale chciałbym powiedzieć, że poziom strasznie wzrósł. Ja nie wiem, co będzie w przyszłym roku.
Najważniejsze jest jednak przesłanie, które dzieci zawarły w swoich pracach. One już wiedzą, że nie można myśleć tylko o sobie i swojej wygodzie.
Myślę, że jest to ważne, bo za kilkanaście, kilkadziesiąt lat może być tak, że po prostu nic nie zostanie, jeżeli będziemy tak nie dbali o to.
Właśnie dlatego Centrum Edukacji Ekologicznej w Sieradzu co roku organizuje taki konkurs. Dzieci dowiadują się, że nie zawsze rozwiązania przyjazne środowisku są stosowane w codziennym życiu.
No niestety obserwujemy, że jest wiele kontrowersji nawet wśród samych ekologów co do chociażby stosowania źródeł energii odnawialnej. Będą na pewno spotykały się w swoim życiu z różnymi zdaniami na ten temat, ale ta świadomość, która w tej chwili się w nich kształtuje, pomoże im wybrać w przyszłości odpowiednią drogę postępowania, wypracować w nich odpowiednie nawyki. Jeśli już teraz zrozumieją, że oszczędzamy energię nie tylko dlatego, żeby oszczędzić pieniądze, ale również dla nas, dla przyszłych pokoleń, dla środowiska, to gdzieś tam w tyle będą miały tą zasadę w dorosłym swoim życiu. Liczę na to i to jest jakby motyw mojego działania.
Laureaci i wyróżnieni odebrali nagrody z rąk prezydenta Sieradza. Nagrodą jest również to, że przez cały rok ich prace będą przypominały innym o tym, że warto oszczędzać energię. Niektórzy już zastanawiają się, co będzie tematem kolejnego konkursu. Centrum Edukacji Ekologicznej już przygotowuje wniosek o dofinansowanie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi.